Witajcie na kanale politycznym. Tempo rosyjskich działań ofensywnych na Ukrainie zmniejszyło się o 80%. Dlatego Kreml zostanie zmuszony do zmiany swojej taktyki i skoncentrowania się nie na ataku, lecz na obronie przed przewidywanym ukraińskim kontrnatarciem. Ocenił emerytowany wicemarszałek brytyjskich sił powietrznych Sean Bell, cytowany w poniedziałek przez stację Sky News. Bell prognozuje, że wątpliwości zachodnich sojuszników Kijowa, a także wyczerpujący się potencjał obu walczących armii prowadzą do wniosku, że planowana przez ukraińskie władze wiosenna kontrofensywa będzie grą o dużą stawkę. Może to być nawet ostatni rozdział tego konfliktu. Jak zauważył brytyjski analityk, rosyjskie wojska pilnie potrzebują pauzy operacyjnej, lecz strona ukraińska także poniosła już duże straty. Jak zaznaczył, jeśli jednak władze w Kijowie zamierzają wyzwolić terytorium swojego kraju, ofensywa powinna być teraz szybka i zdecydowana, aby wykorzystać oczywiste wyczerpanie przeciwnika. Niemniej każde takie natarcie, nawet gdyby okazało się udane, zakończy się na pewno przed wyzwoleniem całej Ukrainy. Państwa NATO i Unii Europejskiej stoją obecnie przed dylematem dotyczącym dalszego rozwoju konfliktu na Ukrainie. Zachód ma niewielką chęć na przedłużanie wojny, której, zdaniem większości obserwatorów, Ukraina nie może wygrać, a Rosja nie może przegrać. Zachód nie chce również, by Chiny przypisywały sobie zasługi jako rozjemca. Zachodnie państwa i organizacje muszą podjąć decyzję, czy kontynuować wspieranie przedłużającej się wojny mimo malejących zasobów, co grozi zwiększeniem szans rosyjskiej strategii długoterminowej, czy też wywrzeć presję na Moskwę i Kijów, aby zapewnić powstrzymanie rozlewu krwi i skoncentrować się na odbudowie Ukrainy. Obie strony prawdopodobnie zakończą rok wyczerpane, być może ze zmienioną linią frontu, ale w impasie, ponieważ żadna z nich nie będzie miała zasobów ludzkich ani sprzętowych, aby wykonać decydujący ruch. Tymczasem na Ukrainie trwają obecnie intensywne walki o Bachmut. Sytuacja na froncie jest stabilnie trudna. Wróg ponosi znaczne straty w ludziach, uzbrojeniu i sprzęcie wojskowym, ale kontynuuje działania ofensywne, poinformował dowódca ukraińskich wojsk lądowych generał Oleksandr Syrski, który odwiedził miejsca najostrzejszych walk na tym odcinku frontu. Oświadczył również, że męstwo i bohaterstwo ukraińskich obrońców Bachmutu pozwoliły na prowadzenie obrony miasta poza wszelkimi wyznaczanymi terminami i prognozami.
Ocenił, że obrona Bachmutu jest uwarunkowana koniecznością wojskową i opiera się na umiejętnym wykorzystaniu możliwości obronnych miasta, utworzonych umocnień i obiektów obronnych. Generał zastrzegł, że armia rozważa wszelkie możliwe warianty rozwoju wypadków. A tak komentuje to generał Waldemar Skrzypczak. Na froncie jest obecnie równowaga sił, ale większe szanse na przeprowadzenie kontrofensywy mają Ukraińcy, ponieważ otrzymują dostawy sprzętu i amunicji z zachodu. Obie strony mają zrównoważony potencjał. Dowodem jest to, że zarówno Rosjanie, jak i Ukraińcy prowadzą działania obronno-opóźniające z kontratakami. Ukraińcy znakomicie się bronią, a Rosjanie atakują na kilku wybranych kierunkach, ale nie są w stanie przeprowadzić jednego dużego uderzenia. Rosjanie nie mają takich możliwości odtwarzania sprzętu i ludzi jak Ukraińcy, ponieważ wyczerpali już swoje jednostki. Dlatego uważam, że w ciągu kilku tygodni zarysuje się przewaga Ukraińców, ale pod warunkiem, że przeprowadzą jakąś ofensywę okrążającą Rosjan w Donbasie. Na ich miejscu nie wykluczałbym kilku działań okrążających wojska rosyjskie w Donbasie, przeprowadzając uderzenia od północy i południa, wzdłuż rzeki Doniec. To operacja o mniejszym zakresie, ale moim zdaniem kluczowa, dlatego że rozbicie tych wojsk, które znalazłyby się w tym okrążeniu, absolutnie pozbawiłoby Rosjan możliwości prowadzenia wojny. A jak obecnie wygląda poziom obronności Polski? Ocenia to generał Mieczysław Bieniek. Bezpieczeństwo Polski trzeba rozpatrywać jako dynamiczny układ składający się z trzech elementów: rosyjskiego zagrożenia, polskiego potencjału obronnego oraz stanu sojuszy. Nasze warunki do obrony są dalekie od optymalnych, ale nie wyglądają źle. Ważne jest to, że Rosja mogłaby wykorzystać do potencjalnej inwazji jedynie część swoich sił zbrojnych, maksymalnie 200-250 tysięcy żołnierzy. Polsce jako stronie broniącej powinny wystarczyć siły mniejsze, o ile byłyby one przynajmniej porównywalne jakościowo z rosyjskimi. Zaznaczyć należy wyraźnie, nie będziemy walczyć sami i żadna operacja nie zostanie rozpoczęta z zaskoczenia. Szanse na budowę narodowego potencjału obronnego, który byłby w stanie przynajmniej uczynić każdą rosyjską inwazję zbrojną niezwykle kosztowną, nie wyglądają już tak źle. Jak powinna wyglądać odpowiedź Polski w przypadku potencjalnego ataku ze strony Rosji? Wielkim wyzwaniem dla nas będzie obrona przeciwrakietowa i przeciwlotnicza miast, budowa wrażliwej infrastruktury krytycznej i baz, a zwłaszcza baz lotniczych oraz systemu zaopatrzenia wojsk.
Odpowiadając więc na pytanie, czy bez NATO damy radę? Trzeba odpowiedzieć tak. Przy zachowaniu naszkicowanych wcześniej warunków jesteśmy w stanie powstrzymać konwencjonalną napaść Federacji Rosyjskiej na Polskę w jej pierwszym etapie. Rosja prowadzi dezinformację opartą na sprzężeniu dwóch przekazów. Polska sama jest agresywnym rusofobem, z drugiej jest marionetką USA. Jednocześnie stanowczo wyklucza możliwość bezpośredniego ataku na Polskę. Po pierwsze, jesteśmy w silnym, wiarygodnym sojuszu, jakim jest NATO. Po drugie, rozbudowujemy nowoczesne siły zbrojne. Po trzecie, na naszym terytorium przybywa duża liczba wojsk państw NATO, w tym kontyngent około 12 tysięcy wojsk amerykańskich. Rosjanie stanęli na etapie II wojny światowej. Oni nie mają pojęcia o operacjach połączonych. Dziś nie ma tak, że oddzielnie działa lotnictwo, oddzielnie wojska zmechanizowane i pancerne, oddzielnie grupy specjalne. Dziś rządzą Common Operations, czyli wspólne operacje połączone. Nie mają sprawnego systemu dowodzenia. Proszę sobie wyobrazić, że czasami dowodzą za pomocą zwykłych telefonów komórkowych. To właśnie dlatego tak wielu rosyjskich generałów zginęło w pierwszym etapie wojny.